Witajcie, szanowni państwo. Chciałem pokazać, jak to misiowi jest na dół źle iść, jemu lepiej do góry, bo na dół. O, czekaj, czy tu będzie widać, jak się ślizgał się. Tak, to męczył się, czekaj. Idziemy niżej. Będzie może tutaj lepiej widać. A, oj, o, proszę. Chyba do moich but. A, o tu, poszedł. O, tu szlapaczek. I przez potoczek. Ot. I tutaj w górę, w górę. Poszedł sobie tam. Tak. Także jemu lepiej do góry, bo ja tam schodziłem, bo to widziałem, że tutaj. O, ale jemu lepiej do góry, czekaj. Może tu jakie pazurki będą jego. Oj, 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 oj. Tak. Nie bardzo, bo to już po deszczu. I pogoda też dzisiaj taka nie bardzo. O. I tutaj takie mamy ładne potoki, wszystko. Także jemu na dół źle jest iść, bo on szedł stąd, widać było. Ślizgał się, ślizgał się. A do góry jemu, bo on ma nogi krótsze, jak tył. Także on po równym czy pod górę szybciej biegnie jak w dół, bo jemu źle. No idziemy dalej, może coś będzie ciekawego, to sfilmujemy, albo i zdjęcie ładne, żeby było. No to wszystko. Na razie pozdrowienia z Bieszczad i dużo zdrówka.